Cześć, witajcie, z tej strony mmiki dwadzieścia sześć, a to jest trzeci odcinek z serii FIFA piętnaście Ultimate Team. E, od ostatniego czasu troszeczkę się zmieniło, a przede wszystkim zmieniło się moje ratio, które spadło naprawdę bardzo, bardzo, bardzo e, i jestem z tego faktu niezmiernie niezadowolony e, i dlatego stwierdziłem, że najlepszym, najlepszą opcją, najlepszym wyjściem w tej chwili było sprzedanie całego niemieckiego składu. Tak, stwierdziłem, że zbudowanie nowego składu z Ligi Włoskiej będzie lepsze niż po prostu wzmacnianie składu z Bundesligi, którym mi się po prostu źle grało. No więc zaczynamy skład Serie A na bramce Federico Marchetti, kupiony za trzysta końców, fenomenalny włoski bramkarz, dostał downgrade'a, ale myślę, że mimo wszystko wciąż się sprawdzi. A na lewej obronie Radu, Radu, który kosztuje naprawdę bardzo duże pieniądze, a ktoś sprzedawał go za czterysta pięćdziesiąt końców i w tej chwili stwierdziłem, że niczego lepszego nie mogłem na tej chwili wymyśleć, jeśli chodzi o lewą obronę, zwłaszcza że dostałem go tak tanio. A na środku obrony Yanga Mbiwa, czyli francuski obrońca, e, dosyć dobry pace, dosyć dobry wzrost, e, może jakiś niewybitny, ale kosztował zaledwie siedemset końców. Uważam, że jak na takiego solidnego obrońcę to jest to całkiem dobry wynik. A na drugiej stronie, na drugiej pozycji, jeśli chodzi o środkową obronę, jest nie kto inny jak Manolas, którego dostałem w paczce, więc stwierdziłem, że dlaczego mam go nie wypróbować, zwłaszcza że jego statystyki również są bardzo dobre, jak na takiego piłkarza, który e, dużo nie kosztuje. E, można naprawdę go też tanio dostać w obecnej chwili. A na prawej obronie e, Basta, czyli taki piłkarz, którego po prostu kupiłem, żeby mieć na kogoś na tej prawej obronie. On będzie jak najbardziej do zmiany, e, dużo nie kosztował, zwłaszcza że przecież nie miałem jakiegoś wielkiego budżetu, jeśli chodzi o ten skład. Środkowy defensywny pomocnik, tym razem go jak jeszcze nie zmieniłem, jeśli chodzi o pozycję, jest to jest to, jest to nie kto inny jak Parolo, czyli piłkarz z Włoch. Jeżeli się przyjrzycie jego statystykom, są naprawdę bardzo dobre, jak na takiego naprawdę, naprawdę taniutkiego piłkarza. Koleś kosztował czterysta końców i myślę, że się sprawdzi na tej pozycji. A na lewej stronie, na lewej pomocy Vargas, czyli piłkarz, którego kupiłem, no bo tak w zasadzie jeszcze za bardzo nie wiem, kogo chcę mieć na tej lewej stronie, jeśli chodzi o Włochy. Zobaczymy, czy on, jak on będzie się spisywał, jeżeli będzie zły, to go wymienię. A na prawej stronie Lichtsteiner, czyli dawny prawy, prawy obrońca, dzisiaj prawy pomocnik, taki, który troszeczkę myślę, że w defensywie będzie pomagał. Dlatego chciałem właśnie go też przetestować, zwłaszcza że w tej formacji raczej ci skrzydłowi, lewy i prawy skrzydłowi raczej nie będą zbytnio widoczni, dlatego mam nadzieję, że będą pomagać w obronie. A środkowa pomoc, pomoc należy do nikogo innego jak do, do Sau, czyli taki piłkarz z Włoch, kupiony naprawdę za niewielkie pieniądze, ale dzisiaj w FIFA piętnaście liczy się głównie tempo, liczy się tak zwany pace, dlatego stwierdziłem, że czas wypróbować kogoś niezwykle szybkiego i właśnie takim piłkarzem jest Sau. Kosztował mnie zaledwie dziewięćset końców, więc myślę, że się sprawdzi. Co najważniejsze, ma w zasadzie dwie nogi, co prawda z drugiej ma tylko cztery gwiazdki, ale lepsze to niż mniej.
e, niż trzy, niż dwie. A na ataku Fernando Torres, czyli dawny piłkarz Chelsea. E, jego pace jego nie jest już na tak dobry jak kiedyś. E, dzisiaj już naprawdę troszeczkę, troszeczkę już spowalnia, natomiast mam nadzieję, że sobie poradzi, zwłaszcza że on jest takim troszeczkę piłkarzem, który niby nie ma statystyk, a strzela bramki, a jego pomagać będzie Rossi, Giuseppe Rossi, czyli piłkarz, który również nie ma jakichś wybitnych statystyk, natomiast dużo, dużo strzela bramek i mam nadzieję, że w tej FIFA również to zostało zachowane. Kupiłem go za czterysta, za cztery i pół tysiąca końców, czyli mam nadzieję, że ten zakup się zwróci. I tak wygląda mój skład Serie A. Mam nadzieję, że na początek się nada. Mam nadzieję, że on nie będzie zrobił takich boboli jak, jak skład z Niemiec. I myślę, że najlepszym sposobem, aby to sprawdzić, będzie rozegranie meczu. Więc szybciutko wyszukujemy przeciwnika i będziemy mogli zaczynać kolejny mecz, kolejne spotkanie. Widzę, że już mi szybciutko coś wyszukało, jakiegoś przeciwnika. Stroje się zgadzają, są w miarę e, dobre do odróżnienia i zobaczmy jego skład. I jest to skład, który ma zaledwie sześćdziesiąt trzy zgranie. O, taki piękny skład, którym bardzo chętnie e, z takim właśnie składem lubię grać. E, Ten mecz raczej nie będzie trudny.
Jest zawodnik na czystej pozycji.
Kurde. Sau, Sau strzela, strzela, jeszcze dobitka. No, troszeczkę, troszeczkę słaby gol, słaby jeśli chodzi o jego e, piękno, natomiast możemy spokojnie zapomnieć o tamtej e, straconej bramce. Wszystko zaczyna się od nowa i myślę, że teraz to już będzie tylko mój mecz. No ale mam nadzieję, że nie dojdzie. Teraz szybko. Dobra, wybij to, wybij to. Kurde. Torres, Torres przy piłce, Torres, Torres, Torres strzela i gol! Torres, Fernando Torres, już jest dwa do dwóch i miejmy nadzieję, że ten mecz wreszcie zacznie się układać po mojej myśli. Odbierz. Teraz wejdź przed niego, wejdź przed niego!
Znakomity wolej. Piłka w bramce. Jednobramkowa przewaga.
No ale dobra, jest jeszcze dużo czasu, więc myślę, że spokojnie jeszcze uda mi się ten mecz wyrównać. No i dupa. Jeny, jaki ja jestem w to słaby. Dobra, szybko zapominamy o tamtym meczu. Nowy mecz, nowe nadzieje. Miejmy nadzieję, że tym razem się uda pokonać przeciwnika. Widzę, że gość ma skład z Ligi Rosyjskiej, chociaż w sumie patrząc po jego zgraniu ma taki troszeczkę miszmasz. No cóż, miejmy nadzieję, że uda mi się z nim wygrać. Sau i gol, jeden zero. Tak oto zaczynamy ten mecz. Fernando Torres, Fernando Torres, Fernando Torres i faul, mamy rzut karny. Z niewiadomych przyczyn strzela go Marchetti, ale to nieważne, nieważne, ważne, że zamienił go na gola i tak też się dzieje, proszę państwa, jest już dwa do zera. Przeciwnik ma rzut rożny, strzela i...
I niestety piłka wpada do siatki. Szykuje się akcja Rossi do Torresa, Fernando Torres, Fernando Torres i Fernando Torres! Supek! A i niestety nie tym razem. Kurczę, zaczyna się robić niebezpiecznie. Przeciwnik strzela i niestety piłka odbija się po plecach i wpada do siatki. Czyżby koszmary z przeszłości wracały? Niestety tak. Koniec meczu i niestety z wygranego meczu zrobił się mecz przegrany. Czy ten skład ma jeszcze szansę na odrodzenie się? Tego dowiemy się w kolejnym odcinku. Dziękuję wszystkim za obejrzenie i do kolejnego. Cześć!